Oczko wodne, Gang Lucyny. 9 sierpnia 25. Na wstępie wszystkich pozdrawiam, którzy jeszcze o mnie pamiętają i mnie oglądają. No tak to wygląda. Bakterii zaraz nasypię. Słuchajcie. Nie sypałem już ze 2 tygodnie. Ten biofos stosuję. Rybki tylko czekają, aby im sypać jedzenie, słuchajcie. Pazerne. No. Przedszkole moje. Kończy mi się druga paczka. Taka 50-litrowa, tyle zostało. Muszę jeszcze jedną paczuszkę kupić z pewnością. Do końca sezonu. Więc 150 litrów idzie takiej karmy. Ja to na to mówię steropian. Zobaczcie, o. Pszenicę dostają ze 3 razy w tygodniu ode mnie. Nie sypię nic sztucznego, z wyjątkiem tego steropianu. Ale powiem wam szczerze, że jest tych ryb tyle, że masakra. Lilie jakie robią rośnięte. No jakoś wody nie narzekam, aczkolwiek mogłaby być fajnie, jak już by była kryształ, słuchajcie, nie? Ale nie ma tragedii.
No, cała okazałość mojej oazy. Bailando. Byłem, słuchajcie, dopiero na grzybach z synkiem. Tak, nie wiem, czy godzinka nam się zeszło. Nazbierałem troszkę żlarków, prawdziwków. Cała maszynka się już bierze i suszy. Może dokleję tutaj wam zdjęcie, ale to nie jest film o tym. Ale tak to wygląda w gangu Lucyny. O. Teściowa przyjechała, może jej dam wędkę, zmontuję, niech połapie trochę tych rybek na żywca, to sobie na ryby pojadę, nie? Do koleżki najlepiej, tam na ten stawik to wam wrzucałem. Nie było mnie już tam z półtora miesiąca, albo ze dwa. No. Także tak, gang Lucyny pozdrawia. Najlepszego, byki. Strzała.